Siema, ja jestem Fikusek, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w City Skyline. Dawno tego nie było, a zamiast tego <laughs> było coś takiego, nie wiem, co ja w ogóle robiłem, ale tak, sobie ogarnąłem, że... A, w sumie zaraz opowiem. Ogólnie <laughs> chciałem podziękować również za ten wynik, mega jesteście, oraz sorki, że 6 dni temu nie było odcinka. Wiem, piszę 5, ale będzie 6. Ale dobra, dzisiaj, w dzisiejszym odcinku właśnie chciałem sobie zaatakować właśnie City Skyline, a dokładnie nie chodzi mi o jakiś zamach czy coś, nie wiem, co w ogóle gadałem przed chwilą, tylko bardziej mi chodzi o to, że chciałem jakieś dzielnice, nazewnictwo, tak to nazwę, tak zrobić. Właśnie nazwy ulic, nazwy wszystkiego tutaj sobie zrobić i właśnie ogarniemy sobie, co tu jest. Okay, nasza tama, ale ona jest bez jakby ludności? To nie trzeba tego? Ulicę jebnąć? Okej. Powiem tak. Ciekawe, nie wiedziałem, że to trzeba jakieś tam ulice budować, ale w sumie git, bo tak jak trzeba będzie zagospodarować jakąś przestrzeń, więc ogarnijmy sobie na przykład. Mogę sobie małą uliczkę chociaż tu dać? Mogę. Więc spoko, mamy jakiś tutaj ten. Choć niby mógłbym rondo jebnąć. Jakie duże rondo? Mam jakieś małych. To jest w ogóle kurwa. Dobra, nie wiem, te rozwidlenia dróg są za duże. <laughs> Ale dobra. Weźmy sobie podwójną uliczkę. I dobudujmy tutaj po prostu. Jakoś tak lecieć. Okej. Prąd zajebałem. Teraz patrzę. Trudno się mówi, nie? Okej, więc uznajmy, że to jest kolejna nowa dzielnica. Stwórzmy w sensie, a nie zbóżmy. Nowe te miejsca dla mieszkańców. Czemu tego nie używam? W sumie nie wiem. Ale nie wiem, jak to w ogóle wygląda. Okej, tutaj dalej coś brakuje. Bo ogólnie, jak sami wiecie, kurwa, moje głosu nie ma w tej grze. Czy mi się wydaje, że ja zawsze byłem bez głosu? Tak mi się wydaje, <laughs> że ja nigdy nie miałem głosu, kuźwa, na nagrywkach. To nieźle, nie? Teraz odpierdoliłem. Tak sobie uświadamiam. Nie chcę ciebie, kuźwa. Ktoś może powiedzieć jakieś dobre ochry. Nie wiem, nie umiem po polsku. Okej. O co chodzi z tą tamą? To trzeba jakoś doprowadzić wodę. Bo tak, jak jest z prądem? Prąd jest. Jeszcze może nie tutaj, ale zaraz będzie tutaj. Spokojnie. Okej, elektryczność. Okej, ta tama już działa?
Produkcja energii 240 MW, 220, to jest zmienna. Czyli to jest chyba ta. Ile to produkuje? 120 MW, coś tam. Weźmy to postawmy. Kuźwa, dobra. Konkrecik. A my lubimy konkreciki. Postawmy to tutaj sobie. Okej, prąd na pewno będzie. To na pewno. Ale tak, jak z dzielnicami. Jak sam powiedziałem, będę sobie dzielnicę robił i same dzielnice nazywali właśnie moi znajomi, więc zajebiście. No dokładnie to w sumie Dywer pisał jako jedyny, a z nami Gabryś mieli mnie w chuju. Możecie im napisać pierdol się. Nie no, nie piszę. Okej. To już się podam. To nie wiem, kurwa, na chuj ja to zbudowałem. Burzę zaraz i tyle. Okej, duże miasto nadaje stację utylizacyjną oraz krematorium, więc sobie to też ogarniemy. Właśnie tak patrzę, że tu ktoś umarł, więc nie za fajnie. Jeżeli o same dzielnice chodzi, to wy możecie nazwać tą dzielnicę obsraną, czyli tą właśnie produkcyjną, taką nazwijmy. Wiecie, o co chodzi. Po prostu z terenami tymi. Więc no, możecie sobie ją sami nazwać w komentarzu, nie? Jak na razie zostanie Park Jaroszówka. Choć nie wiem, co to ma wspólnego z parkiem. Ogólnie link do Dywera kanału w opisie. A my tak, mamy jak na razie trzy dzielnice, tak sobie postanowiłem, że zrobię tutaj, zrobię kolejną dzielnicę, tutaj będzie jeszcze kolejna. Ale jak na razie zróbmy coś takiego, że tą możecie wy nazwać, a tutaj trzy właśnie nazwie sobie Dywcio. Okej, nie chce mi się tego montować, więc pokażę wam to w Paincie. Więc mamy coś takiego. Mamy dzielnicę ulajców, dzielnicę gigaczadów, dzielnicę zjebów i lore tego to jest wojny gangów. A, tego w sumie nie mieliście widzieć, ale dobra, mniejsza. Więc wojna gangów to w sumie spoko teren, wypowiedzi i tak dalej, tylko jak się kuźwa zmienia to... O, tu tak się zmienia, zajebiście. Okej, czekaj. Kurwa, nikt nie... Przepisy. Zużycie energii, zużycie wody, zaopatrzenie, zakaz zwierząt, recykling. O, nacisk na edukację można dodać. Bo w sumie czemu by nie? A tutaj o co z tym chodzi? Styl domyślny takie. Dobra, ale nieważne, tak? Jak macie jakieś porady do tego, to możecie mi napisać. <laughs> Z górze skurwysynów przeczytam. Dobra, więc to jest najgrubsza akcja, więc po prostu będzie dzielnica. Fajnie.
Czekajcie, można dużo dosyć wpisywać rzeczy, ale my tylko tyle. Dzielnica Ulańców i tak to właśnie wygląda z tym czymś. Okej, zamiast tych dzielnicy zjebów, co Dychcie napisał, to dam po prostu dzielnica, nie wiem, kurde, mrówek. Nie wiem dlaczego, ale tak to będzie. No i dobra, lecimy sobie dalej. Niech leci czas. Darmowy transport publiczny, kurwa, może by ludzie w końcu pracowali. Nie no, ale tak to wygląda. Dzielnica Ulańców. Okej, jeżeli chodzi o lore dzielnic Ulańców, dzielnicy Mrówek i gigaczadów, to każdy uznaje, że bez kitów, wojny gangów, każdy się napierdala. Nie ma lipy. Ale też nie jest fajne, nie? Bo jak każdy strzela do siebie, no to wiecie, jak to wygląda. Okej, dostępność do szkół podstawowych jest niska dosyć, więc byśmy mogli stworzyć dzielnicę. Czekajcie, muszę otworzyć komuś drzwi, więc za dwóch. Dobra, więc tak, stworzyliśmy sobie szkołę, nie wiem, czy było widać na materiale, ale szkoła jest. Okej, tutaj dostępność do szkół średnich również niby jakaś jest. Tutaj mamy uniwersytety, więc to już jest grubsza sprawa. Byśmy mogli teoretycznie tutaj postawić, ale to nie jest w centrum miasta. Mogli teoretycznie też utworzyć coś takiego. Nowe brzegi. Okej. Tu byśmy mogli tu takie dzielnice, o. Tutaj to. Rejon biurowy. O, może jakieś prace biurowe tutaj by się przydały. Byśmy mogli tu jeszcze uniwerek postawić. Czy to jest dobry pomysł? Myślę, że może być to dobry pomysł. Jakieś, nie wiem, transport autobusowy byśmy mogli garnąć. Okej, tyk, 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 tyk. No i mamy również tutaj miejsce T, więc można lecieć czas do góry i tyle. Okej, studenci zapisują się na różnorodne kierunki od ekonomii po nauki ścisłe, zajebiście. Sąsiedniego wydobyła się dziwny zapach i jaki zapach? Kurde, ktoś umarł na oczach. W sensie na, w sumie nie oczach, tylko bardziej węchu jakiejś innej osoby, ale to dalej nie jest za fajne. Czuć zwłoki, nawet nie wiem, jaki to może być zapach. Okej, tutaj typo nie ma kuźwa wody XD. O kurwa, co tu jebło? Oj, oj, oj. Co tu się stanęło? Kurwa, jak moje dzieci... Co się dzieje, ty? Nagle wszystko jebło, nie? Ale urwał. Ale czemu to dalej spada? Czyżby tutaj coś się nie tak zadziało? Tu nie ma oleju tak jakby. Nawet nie wiem, jak go sprowadzać.
Też nie mam paliwa. Okej, jakaś ropa nam siadła. Uf, kurwa. Tak szczerze nie wiem, co mam teraz z tym zrobić. Bo <laughs> to mi nic nie da, nie? Przy takich, kuźwa, dużych tych. No tylko tracimy. Zużycie elektryczności, nie wiem, kurwa, co mam zrobić. Tak szczerze. Bym tak dał, że wydatki, budżet. Jest elektryczność tu. I niech się bawią, kurwa, mam na minus hajsu. Dobra, wydaje mi się ostrzeżenie przed bankructwem, zajebiście. Chuja mi to da, zajebiście, kurwa mać, ja pierdolę, no. Jakieś kurwa gówno się odpierdoliło i tyle, no. Nic tu kurwa nie działa, no. Ale chuj mnie to interesuje, że wy potrzebujecie. Nie wiem nawet, co mam zrobić, no. No nie wiem, kuźwa, wszystko było fajnie, nagle kurwa jebło, w pizdu wszystko. To mi kurwa nic nie daje. Nie wiem, nawet jak pala. GG. Dobra, nie wiem, widzowie. Koniec z miastem, to by było na tyle.